I witam Was w kolejnym odcinku z gry Neoverse. Kontynuujemy sobie naszą przywoływaczką rozgrywkę, etap drugi, mapa pierwsza. Mamy do odbioru jakieś nagrody, ale nie chcę na razie usuwać żadnej karty. Jedziemy sobie z kolejną misją, zobaczymy, co mamy tu do wyboru. Mamy zablokować 50 albo więcej obrażeń. To nie. Stealth Kit jest niezły, ale ja wezmę to. Wiecie, którą kartę chcę wyewoluować, tego słonecznika tak zwanego. Co kupiłem w ostatnim odcinku na koniec. Albo może bym wyewoluował. Co to w ogóle jest za typ? Pierwszy raz to widzę. Co on ma za akcję? Aha, o. A do Companions, ale on nie ma żadnych tych kompanów tutaj, no to panie, z czym do ludzi? Save Energy. Nie, to najpierw weźmiemy tak. Kurde. No nie poszło. Ej, ale chwila, 15, 15, już ja go zaciukam zaraz. I jeszcze sobie pancerz. Dobra, nie było tematu. Poszło sprawnie. Nie powiem, coś dostaliśmy. O, koszt jakiejś karty jest za 0. Bless FF. Też jest fajne. A to? Aha. A wezmę to. To nie jest może najlepszy wybór, ale nie ma tragedii. Kurde, muszę się w ogóle spiąć i sobie to kupić. Myślę, że te karty są też niezłe. Dobra. Evolve all current instant type cards. Ile ich mamy? 3. Ona już chyba nawet jest ulepszona. Tak. To. I co jeszcze? No i to. Wiecie co? Ale i tak bym to wziął. Użyć 5 przedmiotów. No dobra, to będziemy używać. Panie. W końcu się uda, nie? Ojej. Kogóż my tu mamy? Co pan tu ma? Pancerz zwiększa wszystkich kompanów. A ty? Pokaż mi akcję. Reflekt, czy odbicie ma, tak? 15 obrażeń. No, tragedii nie ma. Dobra. Guardiana sobie przywołamy. Weźmiemy to. Albo nie, najpierw tak. To. To. To.
30, tak? Tego zabijemy już. Nie było tematu. To też fajne, ale nie mogę tego. Chwila. Weźmy to. Dobra. Może? O! Dobra. Damy sobie to. Piercing damage. O, to mi się nie przyda, bo nie mam piercing damage. Znaczy nie potrzebuję, bo nie ma pancerza, ale mogę atakować. <laughs> No nie mam już niestety many. Ona też nie będzie tego używać, nie potrzebuje tak naprawdę tego używać. Dobra, kończymy turę. Lepiej jeszcze dźgnie. Odbicie sobie dała. Tak? Ta, o kurde, no tutaj to już tak. If you have no command at the beginning of the turn, gain one force. To też jest spoko, ale nie wiem, czy mi będzie potrzebne jak naprawdę w tej rozgrywce. No niestety odbicie ma. Muszę się z tym liczyć. Defensywę. Taki upierdliwy ten przeciwnik, nie? A to sobie wezmę, bo widzę, że. Kurde. Mógłbym tym dziabnąć. Ciekawe, ile by mi obrażeń zadało. Kij, próbujemy. No nie było tak źle. Mogło być gorzej. Ciekawe, czy lew ją zaciuka, ale chyba nie. Nie. Ale ona mnie dziabnie za to. A za 5 to może. Precyzja? Nie. Ale tym możemy. Proszę bardzo. Mamy koniec. Skill. Barbaric Finish. O, to jest spoko. To jest spoko. Precyzja cały czas. Ach, ta precyzja. 5 itemków. To się wbije prędzej czy później. Miałem sobie coś jeszcze kupić, nie? To. Tak jest. I skill pointsa sobie kupimy. Tutaj też coś możemy. No nie, jeszcze nie. Jeszcze nam punkcika brakuje. Dobra. To się wszystko wbije. Ech, mamy wygrać bitwę bez straty HP. To jest nawet spoko. Więc spróbujemy. Jakiś krasnal. I jakiś inny typ. Okej. No nic, na razie tym uderzymy. Czy mi się udałoby? Nie udałoby mi się. Ale chwila, mogę go przecież zaciukać. Tak muszę używać tych przedmiotów, nie?
Precyzję przy okazji wbijemy. Tak jest. Tu. Tak jest. No to już mamy drugi raz, no tam się to przyda. Ech, nie mamy Guardiana. Co tam za zero? Pancerz niech będzie. Dobra. Kończymy turę. On sobie pancerz zwiększy. A, coś mi jeszcze wrzucił. Tutaj, co to jest? A, tracimy cały pancerz. Będzie atakował, ale spoko. Niech atakuje. Ja sobie użyję tego i tego mana będziemy mieli co turę. I pancerz sobie jeszcze wrzucę. Kombo mamy. Zarąbiście. Dobra. A, czyli to mi zostaje w łapie. No nieźle. Co ja chcę? No, tego muszę użyć, kurde. Tego. Tego. Tak, żeby coś więcej było do tego ataku. Kurde, te słoneczniki, cholera. No nie, to nie są słoneczniki. No nic, muszę atakować. No teraz są. Ale i tak za 18 to ładnie klepnie. Dobra. Jest git. No mogę przywołać teoretycznie. Mamy jeden do ataku. Ale chyba nie będę. Chociaż... Precyzja. On za 3 atakuje, nie? No to i tak go nie sklepę, chyba że... Chyba że... No nie, nie sklepę go, muszę go tak bić. No trudno. O! No 2 do mocy może być. Accumulated Fatigue. A, no takie sobie średnie, to jest średnie. Mówisz losowego Guardiana, losowego to ja nie chcę. Ja wiem, że są skill points i zaraz sobie weźmiemy wszystko. Tutaj już mamy nagrodę. Tak jest, będziemy dostać obronę, czyli będziemy mieli większą defensywę. Karty defensywne nam będą większą obronę dawały. To sobie weźmiemy. Chociaż z tymi Guardianami coś mi nie idzie, powiem wam szczerze. Promise. A, na początku bitwy. Dobra, zbieramy sobie jeszcze na skill pointsy. Nie wiem, czy sobie jeszcze jakiegoś tego nie kupić. To jest nawet spoko. Chyba to wezmę. Bo muszę jeszcze dwóch przedmiotów użyć, tak? Tak. Mhm. 4 do HP. Consume on unstable. No jest tego. Consume. 2. No. Musiałem się postarać, prawdę mówiąc.
Dobra. Spróbujemy, to i tak nic ciekawego tak naprawdę tu nie ma. Co to jest? A, lecz kompanów. Dobra. O! To jest spoko. Weźmiemy sobie lwa. Mhm. I teraz tak. Dobrze. Cóż, defensywę by się pasowało jakąś zagrać, nie? W końcu. Ale jeszcze... Chociaż, ja wiem. Czy przyjmiemy na klatę te obrażenia? Czy damy sobie 2 do mocy? 21 i... Ciekawe, czy bym go zaciukał. Chyba tak. Tak jest. No to se koleś wyleczyłeś. Dobra. Atak z... O, złota karta, świetnie. Ale on mnie za to dycha aż zaatakuje, nie? To nie. To ja jednak nie chcę. Dobra. Dam sobie jednak tę defensywę. No dobra, on nie ma nic, także... Ile mamy? 2. A weźmy sobie to. Może być. Niech będzie. I... Trzeba mu HP szybko zbijać. Zadychę. 10 do pancerza znowu. 10 do mocy. No damy sobie. Jeszcze raz mi przyszło. No weźmiemy sobie jeszcze tarczę. I atak. A i chyba go już zaciukamy. Tak jest. O! Karty nam ewoluują. Świetnie. Apteczka nam przyszła. Muszę tych kart używać, kurde. To jest nawet spoko. Mhm. Ja sobie to wezmę. Awaryjnie się przyda. To weźmiemy. Mamy Hunter's Attack. Tym razem. Mhm. Kurde, to z tym blokowaniem może być problem, wam powiem. Dobra. A, nie mam kasy. Okej. To co, chyba walka z bossem przed nami? Jeszcze nie, to może na walkę z bossem sobie te przedmioty zostawię. A nie, to już jest walka z bossem, dobra. Dwie losowy. Dobra, niech będzie. Spróbujemy. Cthulhu przed nami. Walczyłem już z nim. Nie wiem, czy na poprzedniej serii? Chyba na poprzedniej walczyłem.
Lwa sobie damy. Ale takie słabe jakieś to mi się wydaje. On mi zdejmie defensywę na koniec. Nie wiem, czy zagram tak. Defensywka. Zmniejszymy im to. Użyjemy sobie siły. I dupnę temu Cthulhu. No. Pięknie. Trochę mu HP już zjechałem. A ten atakuje tego. No tam mniej HP. No, jeden mi został pancerza. To jest jednak dobre. Na pewno to. Defensywa, no może być. Ciebie bijemy. O panie. Ale mu pizdnę. A to? Decay and Amplify. Gdzie co? I... Tak jest, bo dzięki temu mu jeszcze o połowę więcej obrażeń zadajemy którymś z tych ataków. O, Amplification. No właśnie. Dzięki temu ma już 30 HP. Ale wbiję tego. Ja go tu zostawiam, bo on tak ginie po 4 turach. I on tam jakieś buffy daje przeciwnikowi. Klątwę mi dał. Guardian Selection sobie weźmiemy i bieg lwa. Znowu. Ciekawe, czy on naprawdę będzie... Tak, on się ulepsza. Faktycznie. Super. Dobra, czy oni mnie będą atakować? Nie, ten da siłę. To nie ma znaczenia, którym atakiem tak naprawdę będę bił. Oba są dość kiepskie na ten moment. Tego już mogę zaciukać. Nie dam mu tej siły przy okazji. I... Dobra. No, pancerz sobie jeszcze mogę wrzucić, ale niepotrzebny im będzie. I za 7 teraz będzie bił, spoko. Przyzwołał jakiegoś tam przydupasa, ale najpierw się nim zajmiemy, bo on cały czas będzie ich przywoływał. Chyba to, nie? Mhm. Proszę bardzo. Cthulhu z bani. Siła lwa. Damy sobie siłę lwa. I pancerz. I czekamy. Musimy tylko go dobić i kończymy. Tak naprawdę. Okej, atak musimy użyć, tak? Dobra.
I jeszcze raz atak. I to. I to złote teoretycznie pasowało użyć, no ale nie, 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 nie. Jeden dokument sobie damy. 6 HP mu zostało, no trochę się wyleczył za 3. Czekaj, czy jeszcze go mogę uleczyć, tak z ciekawości. Jeszcze zobaczymy, czy jeszcze mogę dać jakieś... Nie, już chyba nie. Zobaczymy zresztą. Ta, za 7 max. Dobra, drugi stage oczyszczony. Zobaczymy sobie, czy coś jeszcze mogę dorwać. O, znowu to, spoko. Podwój pancerz na końcu tury. Maestro? To jest też dobre. To jest też dobre. Mamy do odbioru sporo rzeczy. O, nieźle. No i wszystko mamy ulepszone dzięki temu. 8 punktów skilli. Zobaczmy sobie, co możemy wziąć. To miałem iść, nie? Tak jest. Dobra, to jedziemy po kolei. Instant card. No, niech będzie. 7. Już kupiłem wszystko, co chciałem, nie? Tak jest. Odnawiamy sobie. No nie, to... Stealth mode. Dobra, czekamy, kupimy sobie 2 skill points w przyszłym odcinku. Tego jeszcze nie biorę. Idziemy dalej. Dobra, to tu się z wami będę żegnał. I widzimy się w kolejnym odcinku, ostatnim już, jeżeli chodzi o przywoływacza. A na razie to tyle. Trzymajcie się. Na razie.